W piątym tygodniu Wielkiego Postu, w poniedziałek, na Eucharystii słyszymy przepiękne, choć długie słowo z księgi proroka Daniela. To historia Zuzanny, kobiety, przepięknej kobiety, która została niesprawiedliwie, niesłusznie oskarżona o popełnienie czynu, którego nie popełniła. Jak słyszeliśmy dzisiaj w czytaniach, dwóch przewrotnych sędziów, starców, którzy zakochali się w niej, pożądali jej, pragnęli z nią współżyć, oskarżyło ją niesłusznie przed ludem. Ale wcześniej słyszymy tą tragiczną sytuację, kiedy to oni stawiają Zuzannę przed szantażem, przed tym wyborem, mówią: słuchaj, pójdź z nami, współżyj z nami, jeżeli nie, osądzimy cię i oskarżymy cię niesłusznie, ale powiemy, że był tutaj młodzieniec, z którym chciałeś współżyć i myśmy cię nakryli, jak ty z nim grzeszyłaś. I Zuzanna podejmuje decyzję w oparciu o wiarę. Mówi: wolę umrzeć niewinnie i niesłusznie, ale nie popełniając tego grzechu, niż popełnić ten grzech, stając się de facto winna tego, co mi ostatecznie chcecie zarzucić. I ona wchodzi w pewne ryzyko wiary, bo podejmując tą decyzję jest wystawiona na to, że może umrzeć i widzimy, sytuacja jest właściwie taka, że o mało co tego życia nie straciła. Dosłownie w ostatnim momencie, jak słyszeliśmy, Pan Bóg wzbudza w Danielu tego ducha proroczego, dzięki któremu on rozsądza sytuację i ukazuje winę tych przewrotnych sędziów. Ta sytuacja jest ekstremalna, jest graniczna. Bardzo rzadko, myślę, w naszym życiu stajemy wobec tak poważnych wyborów, gdzie jesteśmy zaproszeni, aby ryzykować swoim życiem, aby żyć zgodnie z wiarą. Ale takie mniejsze sytuacje często się zdarzają, gdzie jest pytanie, mówiąc krótko, o naszą wierność. Czy chcemy być wierni Bogu? To się przekłada również, mówiąc krótko, czy chcemy być wierni przykazaniom, które Pan Bóg nam zostawił. Czy my wierzymy w to, że te przykazania, które są od Boga, są dobre i warto nawet oddać za nie życie, ponieważ nie chodzi o wierność przykazaniom, ale ostatecznie chodzi o wiarę w Pana Boga. Ale życie pokazuje, że kto w małych wyborach nie jest wierny, ten też w wielkich wyborach wiernym nie jest. Wszystko jest łaską, ale o tę łaskę możemy prosić. Jeżeli właśnie stajemy przed tymi małymi wyborami i zaczynamy widzieć, że zaczynamy kombinować, próbować obchodzić prawo, żeby coś na tym zyskać, czy Zyskać w cudzysłowie, bo przekraczając przykazania Boże tak naprawdę nigdy nie zyskujemy. Zawsze tracimy. Ale oczywiście demon, szatan chce nas przekonywać do tego i mówić, że jest nam lepiej kraść, jest nam lepiej cudzołożyć, jest lepiej zabijać, jest lepiej czynić gwałt na drugim, byle tylko nam się to w cudzysłowie opłacało. Wojna na Ukrainie pokazuje, jak te małe niewierności do jakich strasznych tragedii mogą prowadzić. Do zabijania setek i tysięcy ludzi w imię właściwie czego to nawet nie wiadomo. Dlatego ważne jest, abyśmy te nasze małe wybory, przed którymi stajemy, te nasze małe decyzje, które mamy do podjęcia, abyśmy właśnie podejmowali w oparciu o to, do czego naprawdę zaprasza nas Pan Bóg. A Bóg, który nas kocha, pokazał to w osobie Jezusa Chrystusa, który umarł za nas na krzyżu i zmartwychwstał, naprawdę pragnie naszego szczęścia i ostatecznie przestrzeganie przykazań, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, żyj uczciwie, respektuj dzień święty, czcij ojca i matkę, nie wzywaj imienia Pana Boga i przede wszystkim nie miej innych bogów oprócz mnie. Naprawdę człowiekowi się opłaca. Już tutaj na ziemi, ale w przyszłości też na całą wieczność w niebie. Do tego potrzeba wiary. Sobie i wam właśnie życzę wiary, która ostatecznie przekłada się na nasze małe i wielkie decyzje i która ostatecznie również świadczy o tym, jaki będzie nasz ostateczny koniec. Z Bogiem, tudzież przeciwko Niemu. Ponieważ te wybory, które podejmujemy tutaj na ziemi, ostatecznie niosą swoje konsekwencje na wieczność. Życzę sobie i wam wiary, która przekłada się na uczynki, te małe i te wielkie, które daj Boże, żeby były zawsze zgodne z wolą Bożą. I niech tak się stanie. Amen.